Pozwolę sobie zaprosić kolejną prelegentkę. Jest nią lekarz dentysta, pani doktor Karolina Spodzieja i wydawałoby się, że jama brzuszna, w której rozwija się maleństwo, jest stosunkowo anatomicznie daleko od jamy ustnej, tak? Natomiast pani doktor opowie nam, jak powinna wyglądać higiena jamy ustnej u kobiet w ciąży, co jak się okazuje ma bardzo duże znaczenie dla rozwoju płodu, a pani doktor reprezentuje Zakład Stomatologii Dziecięcej Warszawskiego Uniwersytetu Medycznego, także myślę, że powie też z własnego doświadczenia, jak wyglądają ci mali pacjenci i czy te zachowania zdrowotne, styl życia mamy miał na to uzębienie wpływ. Pani doktor, serdecznie dziękuję za przyjęcie naszego zaproszenia i oddaję pani głos.
Dziękuję również, bardzo mi miło, że jestem uczestnikiem tego wydarzenia. Tak jak pani doktor wspomniała, jestem pracownikiem Zakładu Stomatologii Dziecięcej Warszawskiego Uniwersytetu Medycznego. Swoje doświadczenie zdobywałam także w Instytucie Centrum Zdrowia Dziecka. I chciałabym dzisiaj opowiedzieć troszkę o opiece stomatologicznej kobiety w ciąży, szczególnie, że wydaje mi się, że jest to temat traktowany troszkę po macoszemu, a jednak niezwykle ważny. Więc tak jak wspomniałam, w ciele kobiety w ciąży zachodzi szereg anatomicznych, biochemicznych zmian i zmian również w obrębie jamy ustnej. Zmiany te dotyczą głównie błon śluzowych i dziąseł, w mniejszym stopniu twardych tkanek zęba, ale nadal obserwuje się u kobiet ciężarnych większą podatność na próchnicę i na erozję szkliwa. I w tym miejscu należałoby zadać sobie pytanie, czy ciąża jest czynnikiem ryzyka chorób jamy ustnej, jeśli tak, to dlaczego? W tym okresie obserwuje się zwiększoną częstość, częstotliwość posiłków, wzrost spożycia węglowodanów, podjadanie między posiłkami, także wymioty, refluks. I te wszystkie czynniki tak naprawdę wraz z zaniedbaniami dietetycznymi będą sprzyjały chorobom jamy ustnej. Najczęściej obserwuje się takie zmiany jak zmiany erozyjne w szkliwie. Erozja jest to proces, w którym dochodzi do rozpuszczenia twardych tkanek zęba na skutek działania kwasów zewnątrz i wewnątrzpochodnych. Kwasy zewnątrzpochodne, czyli kwasy, które są dostarczane z pożywieniem, kwasy wewnątrzpochodne na skutek właśnie refluksu czy erozji będą powodowały zmiany. Zaraz pokażę na zdjęciu cyfrowym, jak wygląda taki obraz kliniczny, ale zmiany te przy, przybierają postać takich płaskich, miseczkowatych ubytków szkliwa. Nie są to zmiany próchnicowe, są to zmiany niepróchnicowe, ponieważ nie są związane z działalnością bakterii kariogennych. Kolejnym, kolejną patologią, którą można zaobserwować w trakcie ciąży w obrębie jamy ustnej kobiety ciężarnej, będzie zapalenie dziąseł.
Jest to związane z działaniem hormonów steroidowych, takich jak progesteron, estrogen, a także hormonów produkowanych przez łożysko, jak gonadotropina łożyskowa czy ludzki laktogen łożyskowy. Wzrost poziomu tych hormonów będzie modulował skład biofilmu bakteryjnego, w tym ilość bakterii kariogennych z grup Porphyromonas gingivalis, Prevotella intermedia, Campylobacter rectus. Przy okazji niektóre z tych bakterii potrafią wykorzystywać progesteron i estradiol jako substytut witaminy K, niezbędnej dla ich wzrostu, więc dochodzi do ich jeszcze większego namnażania, przez co ten stan zapalny postępuje. Kolejną rzeczą jest obniżenie zdolności buforowych śliny. Jest to również indukowane zmianami hormonalnymi. Dochodzi do obniżenia pH śliny, jej zdolności buforowej, do zmian stężeń niektórych związków mineralnych. I to również będzie miało wpływ na stan jamy ustnej. Klinicznie tutaj chciałabym pokazać, jak wyglądają zmiany erozyjne. Tak naprawdę są to ubytki szkliwa. Szkliwo, jak wiemy, jest najtwardszą tkanką organizmu i żeby doszło do jej degradacji, do jej rozpuszczenia, konieczne jest działanie kwasów o bardzo niskim stężeniu. Szkliwo zbudowane z tkanki, którą, z substancji, w której główno, głównie znajduje się hydroksyapatyt oraz fluoroapatyt, potrzebuje mniej więcej pH w wielkości pięć i pół, cztery i pół, żeby doszło, utrzymującego się oczywiście pH jakiś czas, tak niskiego, żeby doszło po prostu do rozpuszczenia tej tkanki, do degradacji szkliwa. I tak wyglądają właśnie ubytki erozyjne. Natomiast kolejną rzecz, którą tutaj chcę pokazać, to tak będzie u kobiety ciężarnej najczęściej wyglądał stan zapalny dziąseł. Zdrowe dziąsła, zdrowe błony śluzowe są różowe, gładkie, lśniące. Tutaj widoczny w obrębie szyjek zębowych ten, to zaczerwienienie, ten stan zapalny. Dziąsła takie są zwykle obrzęknięte, bolesne, często krwawią przy zgłębnikowa-, przy zgłębnikowaniu, krwawią podczas szczotkowania, a wynikiem tego są najczęściej zaniedbania higieniczne, ponieważ najczęstsze zapalenie dziąseł, które występuje u pac-, u pacjentek nie tylko w ciąży, ale u wielu innych, jest to zapalenie dziąseł wywołane płytką nazębną. I w takiej sytuacji jest taki mechanizm błędnego koła, ponieważ pacjent wielokrotnie zgłasza się do nas z taką dolegliwością. Przeprowadzamy badanie, widzimy, że ta higiena jest niedostateczna, że bardzo dużo tej płytki zalega na zębach. No i tłumaczymy, że przede wszystkim, żeby ten stan zapalny zlikwidować, to należy lepiej oczyszczać te powierzchnie zębów.
Natomiast pacjentka w takiej sytuacji mówi, że no nie może, bo ją boli, więc, więc nie doszczotkowuje, nie doczyszcza tych zębów, więc tej płytki jest więcej, te bakterie się namnażają, tych produktów bakteryjnych, ich, ich metabolizmu jest coraz więcej, na skutek czego ten stan zapalny tylko się pogłębia. Kolejną patologią, którą można zaobserwować również u około pięciu procent ciężarnych, jest guz ciążowy, ziarniniak ciążowy. Jest to zmiana łagodna, zmiana, która występuje w obrębie, w obrębie dziąseł. Najczęściej umiejscowiony na brzegu dziąsła, na brodawce międzyzębowej w formie takiego wygórowania, może być pojedynczy, mnogi, uszypułowany lub bez. Jest to oczywiście zmiana łagodna, zwykle niebolesna, ale obficie krwawiąca. W takiej sytuacji zwykle, jeżeli nie ma jakichś dużych dolegliwości bólowych lub zmiana nie osiągnie jakichś bardzo dużych rozmiarów, pozostawia się ją do obserwacji. Pacjentka jest zwykle zaniepokojona, więc zgłasza się do nas z tym problemem, ale, ale jest to związane zwykle z wahaniami hormonalnymi w momencie, kiedy, kiedy pacjentka urodzi dziecko po porodzie, to ta zmiana ulega remisji, zmniejszeniu. Natomiast jeżeli, jeżeli to jest to duża dolegliwość, jeżeli bardzo krwawi, przeszkadza pacjentce, sprawia dolegliwości bólowe, w takiej sytuacji taką zmianę się usuwa z marginesem zdrowej tkanki, jednak należy pamiętać, że niestety często one lubią dawać wznowy. Chciałabym tutaj obalić pewien mit, takie powszechne przekonanie i mnie też to się zdarza bardzo często w mojej praktyce klinicznej, kiedy przychodzą do mnie młode mamy po porodzie i żalą się, że strasznie im zęby się popsuły w ciąży, ponieważ całe wapnie z zębów wyciągnęło dziecko, pobrało. E, oczywiście to, to, to przekonanie to jest mit, jest to nieprawda, ponieważ ilość wapnia w tkankach zęba jest stała. On nie jest w żaden sposób metabolizowany do krążenia ogólnoustrojowego, żeby zaspokoić zapotrzebowanie płodu na ten pierwiastek. Niestety rozwój próchnicy w okresie ciąży związany jest tak naprawdę z bardzo błahego powodu, a są to po prostu zaniedbania higieniczne, no oraz, oraz nawyki dietetyczne. I w zasadzie, żeby zapobiec pogorszeniu stanu jamy ustnej, istotna jest edukacja prozdrowotna i wdrożenie odpowiedniej profilaktyki stomatologicznej. I tutaj istotną rolę pełni lekarz prowadzący ciążę, który kierując pacjentkę na wizytę stomatologiczną będzie podkreślać korzyści płynące z dobrostanu jamy ustnej, no ale niestety w Polsce jedynie co piąta kobieta otrzymuje takie skierowanie od ginekologa i I nie każda taką wizytę odbywa. Mylne jest również przekonanie, że leczenie zębów w ciąży jest w jakikolwiek sposób niebezpieczne dla płodu. Jest to nieprawda, wręcz przeciwnie. Jeżeli pacjentka nie wymaga leczenia stomatologicznego, to nadal powinna tak naprawdę odbyć dwie kontrole, dwie takie wizyty w trakcie ciąży, <clears throat> które obejmują tak naprawdę badanie stomatologiczne, jeżeli jest taka konieczność, to wykonanie profesjonalnego usunięcia kamienia naddziąsłowego, poddziąsłowego, wykonanie fluoryzacji, o czym też zaraz powiem, w celu wzmocnienia tych tkanek zęba, no a także w celu konsultacji i, i też poinformowania pacjentki, w jaki sposób należy zacząć dbać o higienę jamy ustnej dziecka, ponieważ tak na dobrą sprawę higienę jamy ustnej u dziecka należy wdrożyć od pierwszego dnia życia w zasadzie. <clears throat> I żeby zredukować ryzyko choroby próchnicy, choroby przyzębia, należy przestrzegać tak naprawdę bardzo prostych zaleceń. Odpowiednia higiena jamy ustnej, to znaczy dwa razy w ciągu dnia szczotkować zęby pastą z fluorem, z odpowiednią ilością fluoru, to jest tysiąc czterysta pięćdziesiąt P P M jednostek fluoru. Tutaj chciałabym też zwrócić uwagę na jedną rzecz, ponieważ również krąży takie mylne przekonanie o tym, że, że fluor jest związkiem bardzo toksycznym, który odkłada się w mózgu. Ja wielokrotnie słyszałam to od moich pacjentów, oczywiście jest to nieprawda, nie wiem skąd te informacje są pobierane. Oczywiście fluor jest pierwiastkiem toksycznym w dużych, w dużych stężeniach, natomiast przyjmowany miejscowo ma, i to jest udowodnione naukowo, ma bardzo duże znaczenie w profilaktyce choroby próchnicowej, bo nie tylko ma działanie przeciwbakteryjne, ale także wbudowuje się w strukturę szkliwa, tworząc jeszcze twardszy kryształ, który nazywa się fluoroapatyt. Dlatego profilaktyka fluorkowa jest bardzo istotna dla zdrowia jamy ustnej. Poza tym stosowanie bezalkoholowych płukanek z fluorem oraz oczyszczanie powierzchni aproksymalnych nicią dentystyczną. To są tak naprawdę podstawowe zabiegi, które mogą zredukować ryzyko próchnicy. Poza tym oczywiście istotna jest zbilansowana dieta, unikanie podjadania między posiłkami, ograniczenie węglowodanów, picie wody, ale również dostępne są liczne środki niefluorkowe.
takie jak płukanki z chlorheksydyną. Chlorheksydyna jako środek o <clears throat> bardzo silnym działaniu przeciwbakteryjnym, bardzo jest przydatny w leczeniu zapaleń dziąseł. Te zapalenia dziąseł u ciężarnych niestety są bardzo, bardzo, bardzo częstą dolegliwością, jedną z częstszych, dla których pacjentki udają się do gabinetu stomatologicznego. Poza tym gumy do żucia z ksylitolem, a także środki zawierające C P P A C P. Jest to taki związek fosfopeptyd kazeiny z amorficznym fosforanem wapnia, który również ma działanie remineralizujące, czyli wzmacniające powierzchnię szkliwa, chroniące przed próchnicą. Potocznie nazywany często płynnym szkliwem, znany pacjentom pod postacią takiego kremu, który nazywa się, nazywa się Tufmus. I tak naprawdę w zasadzie to jest tyle z mojej strony. Chciałabym jeszcze tylko dodać, że w momencie, kiedy dochodzi do stanów ostrych, czyli pojawia się jakiś ból zęba, należy ząb usunąć, czy go przeleczyć kanałowo, dochodzi do zapalenia miazgi, w takiej sytuacji należy się udać do, do gabinetu stomatologicznego bez względu tak naprawdę na, na trymestr ciąży, chociaż przyjmuje się, że najbezpieczniej wykonywać różne zabiegi stomatologiczne w trakcie drugiego i trzeciego trymestru, ale jeżeli pojawia się jakikolwiek stan ostry, to należy to zrobić już, ponieważ jest większe ryzyko tak naprawdę pozostawienia takiego zęba, który tak naprawdę może stanowić tylko dla takiej ciężarnej kobiety ognisko infekcji. Także w każdej, w każdej chwili, w każdej chwili należy się do gabinetu udać. Jeżeli są zabiegi, które na, można odroż-, odroczyć, jak, jak zabiegi um, ortodontyczne, protetyczne, planowe, zabiegi chirurgiczne, to jak najbardziej. I tu na sam koniec chciałabym dodać, że bardzo dobrym kompendium wiedzy jest podręcznik pani profesor Olczak-Kowalczyk, doktor Kobylińskiej. Jest to panel ekspertów Kobieta w ciąży okiem specjalisty. Także jeżeli kogoś interesuje to zagadnienie, to zachęcam do lektury. Także dziękuję bardzo.
Serdecznie pani doktor dziękujemy. Myślę, że to bardzo cenne informacje. Także po raz kolejny pokazaliśmy, że fake newsy, które się ciągną już od lat, chociażby dotyczące fluoru i innych aspektów, są dzisiaj obalone i zapamiętamy je wszyscy na długo w naszej pamięci. Także nasza konferencja staje się multidyscyplinarna, mam wrażenie. Mówimy o kobietach i o stylu życia w ciąży, ale jak widzimy, dowiadujemy się też bardzo wielu cennych informacji przydatnych w codziennym życiu, nawet kiedy jeszcze w tej ciąży nie jesteśmy i jej nie planujemy. Pani doktor, bardzo serdecznie dziękuję.
Dziękuję bardzo.